Miał urodziny, siostra do niego zadzwoniła, no i ja zawsze mu przykładam ucho do telefonu. To sobie nie wyobrażacie. O tak mu się gęba uśmiechnęłam. Ja mówię, wiesz co, on się uśmiechnął. Jak muszę się wybrać do banku, coś załatwić, że tylko ja mogę i nikt więcej mi tego nie załatwi, powiedzmy. Czy powiedzmy, tak jak no wtedy już mnie tam dzieci nukały do tego fryzjera, żebym pojechała sobie włosy obcięła, no to jedno musi zostawać z Michałem, a drugi musi mnie zawieźć, no bo u nas nie ma takiej możliwości, że się siada i się jedzie. Tylko po prostu jedno dziecko mnie zawozi, drugie siedzi z Michałem. A o jakichś tam innych wyjazdach towarzyskich, no to raczej nie ma mowy. Ja w ogóle do banku czy tam do fryzjera, no to jadę raz na 2 miesiące, do fryzjera to rzadziej, ale do banku to raz na 2, raz na 3 miesiące. Mam, kochanie, szczerze, około, nie wiem, 1600 z groszami emerytury. Michał ma 1800 zł i to wszystko, co mamy. W tym to 1800 to ma już z dodatkiem pielęgnacyjnym ze wszystkim. To jest wszystko. I tyle, co tam od was 1% i to wszystko. Gdyby była taka możliwość, że jest taki ośrodek, gdzie powiedzmy, tak jak mówisz, ufa się, wie, że się dziecku krzywda nie stanie, a powiedzmy człowiek przez ten tydzień czy przez dwa może sobie nawet się wyspać czy odpocząć, to na pewno byłaby to wspaniała rzecz. Tylko gdzie to taką bajkę znaleźć? Michał, połykamy ładnie, no. Pokaż, jak ładnie połykasz, no pokaż, jak ładnie umiesz połykać, ej. Połkniesz? No połknij ładnie, no. Zdarzyła się taka rzecz, że były dwie propozycje. Jedna z Fundacji Światło, która zgłosiła się pierwsza, że Michała przyjmie, a druga była z takiego domu opieki społecznej z Lublina, z tym, że jak moje dzieci tam pojechały, owszem, zakład był piękny, no ale warunek był taki, że trzeba było co miesiąc płacić 2,5 tysiąca. A wtedy renty Michał miał chyba ze 700 albo ze 600 złotych, a ja miałam też coś koło 1000. Skoro Fundacja Światło, światełko w tunelu się pierwsze odezwało, to zabieramy Michała do Torunia. Nikt tego nie uczy, nie oszukujmy się, nikt tego człowieka nie uczy, nikt człowiekowi nie mówi, jak się takim pacjentem zajmować. Człowiek pozostaje sam sobie. Gdyby nie to, że u was tak pięknie się nauczyłam wszystkiego i dzięki tym wszystkim i kursom i temu, że tam jeździłam, ja po prostu dzięki temu mogę się tym Michałem zajmować we właściwy sposób. Gdybym była zostawiona sama sobie, na pewno bym tego nie umiała. Gdybym go zabrała zaraz po szpitalu, podejrzewam, że różnie by mogło być. To była wspaniała lekcja życia, która mnie przygotowała do tego, żeby się Michałem zajmować sama w domu. Dobrze, że ja mam kilkoro tych dzieci i każdy w jakiś sposób mi pomoże. I Martynka, i wszyscy, i tam moje dzieci starsze przyjeżdżają, i synowa, i wnuczka, i wszyscy, i synowie. Co kto może, to pomaga. Gdyby nie to, to ja bym naprawdę nie mogła się nawet z domu ruszyć.
Mam dobrą panią doktor, która naprawdę dla Michała by wszystko zrobiła. Ja nie mam problemu, żeby mi nie podpisała tam czy tam no, tych papierów, czy ten też taki rehabilitant, z którym od początku jesteśmy. Ale też to wszystko na początku to była walka o wszystko, bo to walka jest o rehabilitację, walka jest o wszystko dosłownie. Jeżeli chodzi o PFRON, to tak, na początku, kiedy Michała zabrałam do domu, dostałam dofinansowanie 50% do łóżka, 60% dostałam chyba do podnośnika, bo był dużo droższy. Wózek to dostałam dofinansowanie i z NFZ-u, i z PFRON-u, także za wózek nie płaciłam. Ze 3 lata temu to było tak, że i materac można było dostać dofinansowanie, że się nie płaciło, a teraz się już dopłaca. Prawda jest też taka, że o ile powiedzmy torunianie są w tym szczęśliwym położeniu, że mają takie ośrodki, u nas takich ośrodków niestety nie ma. Jeżeli szuka się w jakimś tam domu opieki społecznej, no to kiedyś mi pan doktor powiedział, chce pani, żeby umarł, to niech go pani da na tydzień tylko i wystarczy. Gmina nawet nie wiem, czy wie, że mój syn istnieje taki i że w ogóle coś tu jest. A jeszcze wam chcę powiedzieć jedną rzecz. Naprawdę, kiedy się jest w takiej sytuacji jak ja, kiedy Michał tam był w Toruniu, proszę mi wierzyć, pamiętasz, Nina, jak my się wspieraliśmy, jak my się wszystkim dzieliliśmy na starym oddziale. To było jak rodzina. Naprawdę. Po dziś dzień ile to człowiek przyjaźni ma, naprawdę. Dużo osób, które no tam byliśmy, to po dziś dzień i życzenia świąteczne, i rozmowy telefoniczne. Kto ma szczęście, to ma szczęście, no.
Tak więcej.
Kto ma szczęście, to ma szczęście, Justynka, no. Każda matka to o tym myśli, bo ja wiem, znam kilka osób, które są tym właśnie przerażone. Myślą, co z takimi dziećmi będzie, kiedy się pozbędzie matek. No niestety, taka jest rzeczywistość. Nikt się takimi osobami, tak jak mówię, w gminie nie interesuje. Opieka społeczna to woli dać pijakom dofinansowanie, rodzinom pijaków, innym rzeczom, a ty masz za wysoko, średnio, koniec. Ale nikt ich nie interesuje nikogo, ile się płaci za pampersy, ile się płaci za leki. Nie myślimy o przyszłości, żyjemy dniem dzisiejszym. Każdy wie, żadna matka nie myśli najpierw o sobie, tylko myśli się najpierw o dziecku. Nie oszukujmy się, taka jest prawda. 11 lat a Michał jest w domu. Nikt z gminy, absolutnie nikt nigdy nie zainteresował się, czy ja potrzebuję jakiejś pomocy, czy mnie trzeba, absolutnie nic.